Słuchajcie, w tym odcinku e, to jest taki odcinek poświęcony po prostu filozofii, można powiedzieć. I będziemy rozważać takie stwierdzenie, nie będziemy rozważać go długo, ale będziemy takie twierdzenie, e, czy stwierdzenie rozważać, które mówi, że każdy punkt we wszechświecie może być początkiem nieskończoności, słuchajcie. Początkiem. Prawda czy fałsz, słuchajcie? Ja bym po prostu bardzo się cieszył, gdybyście mogli dodać komentarz z waszą odpowiedzią. I zauważcie, tutaj po prostu nie ma nic o końcu. Tu nie ma nic, po prostu nie ma żadnej wzmianki o końcu, tylko o początku. Każdy punkt we wszechświecie może być początkiem nieskończoności. Prawda czy nieprawda, słuchajcie? Oto jest pytanie. I bardzo bym prosił, bardzo mi się naprawdę, bardzo mi się cieszy, gdybyście dodali jakiś komentarz, słuchajcie, i podzielili się po prostu waszym zdaniem na ten temat.